Cześć, mamy 2024 rok. Wiem, niektórzy powiedzą, że to jest taki mało ciekawy odcinek, ale ja chcę go co roku robić, bo myślę, że nawet to jest dla mnie jakieś takie motywacyjne. Po pierwsze, dalej będę kontynuował tematykę Chromebooków, Chrome OS-a. Wiem, że część osób, jakby to powiedzieć, ma pewien ból o te sprzęty. Okej. Każdy produkt ma swoją grupę docelową, jak ja to mówię. Czasami warto się przekonać, zobaczyć, poczytać, zaznajomić się z tematem i dopiero go krytykować ewentualnie. Bo wiem, że chyba była taka sytuacja, że gdzieś tam w komentarzach jedna osoba się gdzieś tam zobaczyła moje filmy, podyskutowaliśmy, wiem, że zakupiła Chromebooka, bo gdzieś tam rozwiałem jej małe wątpliwości. A propos, bo tam zastanawia się, czy jedna rzecz będzie tam jej działała. I z tego co wiem, jest zadowolony. Więc i ogólnie ten, kto posiada, używa i kupił to świadomie i wiedział, jak to działa, jak to funkcjonuje, jest zadowolony. Więc i tak też chciałem powiedzieć, że czy sprzęt naprawdę musi być nie wiadomo jakich parametrów. Sprzęt dobieramy według naszych potrzeb. Są ludzie, którzy przeglądają internet, chcą zobaczyć sobie film, chcą, żeby bateria była długo, napisać jakiś tekst, na przykład na swojego bloga, czy jakieś dokumenty zrobić, takie proste sprawy. Tym bardziej, że nawet teraz mamy Photoshopa online, że możemy sobie wykupić, też korzystać z tej usługi. Okej, zrobiłem tak, jak zrobiłem odcinek, pokazałem, że coś tam było nie tak, ale już korzystałem na przykład na Windowsie, było w porządku. Popatrzymy, posprawdzamy, jak to funkcjonuje, jak to działa teraz, bo powiem szczerze, zrobiłem ten odcinek jakoś tak chwilę po jakby premierze tego i wiadomo, to trzeba dostosować. Firma Adobe jest taką firmą, że to jest No właśnie, Adobe. Zdarzało się różne sprawy, różne błędy, takie rzeczy. Każdy o tym wie. Ale dosyć szybko z tym sobie radzi, poprawia to, działa szybko. To też się z tego bierze, że jest mnogość systemów, mnogość konfiguracji tego typu rzeczy. Trzeba to dostosować. Dwa, że to jest młoda usługa. Dopiero wchodzą z tymi rozwiązaniami, aby tymi online. I co jest ważne, że widać po tym Photoshopie, że to jest Photoshop taki normalnie jak zwykły Photoshop ma być. Widać, że jeszcze nie ma pełnej funkcjonalności, ona będzie wdrażana opcje, bo nawet widać, że niektórych opcji jeszcze nie ma, ale już widać, że to ma być dosłownie rzecz nieokrojona docelowo, ma być normalnym Photoshop. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że moje przypuszczenia są trafne. I naprawdę widać jakiś taki postęp w tych Chromebookach. Mamy teraz te Chromebooki Plus, nowe modele wychodzą, nowe funkcjonalności. System się cały czas rozwija. Mamy też możliwość synchronizacji, jak i współpracy z telefonem. Prosta, bo prosta teraz. Nie ma tego magicznej funkcji, tak jak w MacBookach, że kopiujemy na telefonie, wklejamy na Chromebooku, póki co. Ale myślę, że to jest sprawa czasu, że do tego dążą, pracują nad tym, bo czemu by nie? Bo to dopiero będzie gdzie też taka funkcja przydatna, ludzie tego oczekują i to może też zadecydować, że część osób się przekona do tego Chromebooka. I słyszałem taką rzecz, że to jest taki bieda Mac. Ekosystem. Kurde, nie można tak mówić, bo na Macach ciężko będzie znaleźć jakieś tam wady, jakieś przecinki, ale na pewno coś by się znalazło. Ci, którzy siedzą w tym systemie, na pewno coś by mogli powiedzieć też. Chromebooki mogą być sprzętami tanimi, zwykłymi takimi laptopami, tak jak mój Chromebook, co ja mam. Spełnia i spełnia swoje oczekiwania. Ja jestem zadowolony i u mnie w ogóle przygoda już się 2 lata wcześniej zaczęła z myślą, sprawdzaniem tego systemu. Chrome OS-a, Flexa, wcześniejszą wersję. I okej.
Ta wersja Flex, mój zdaniem, to jest taka wersja, zainstaluj sobie na komputerze jakimś, korzystaj z tego, sprawdź, przekonaj się do tego, czy to jest dla ciebie i wtedy sobie kup Chromebooka, gdzie byś miał pełną funkcjonalność, konfigurację tego sprzętu, bo dużo osób ma pretensje, że nie ma sklepu Play na wersji Flex, ale tak się zastanawiałem się, dlaczego może jej nie być. I tu wielu się nasuwa myśl, że chodzi o kasę. Dobrze, tylko z tym, że pamiętajmy, że jak mamy Androida, mamy tam są aplikacje. Wszystkie te aplikacje są jakby zweryfikowane, certyfikowane, sprawdzane ich działalność przez Google'a, żeby to było dobrze chodziło na każdych sprzętach, które są. Każdy jakby producent dostarcza jakby informacje o modelach, jakie są modele, co jak, specyfikacje do Google'a. Jak ma Androida, jak całym do swojej wersji. I też chodzi o to, żeby te aplikacje były, dobrze działały, funkcjonowały. Żeby każdy deweloper, który tworzy aplikację, wiedział, na co tworzy, jakie są specyfikacje, etc., etc. Przy Chrome Flexie możemy zainstalować to na nowym komputerze z R9. Możemy to zainstalować na starszym sprzęcie, bo będzie chodziło. Jest mnóstwo konfiguracji. W ten sposób, jak mamy wersję konkretną Chrome OS na jakiś tam model, wykaz konkretnych modeli, łatwiej jest to po prostu ogarnąć. Więc tu bym się nie doszukiwał po prostu czysto, czysto pretekstów korporacyjnych nastawionych na zysk. Dobrze. I część mi się nasunęło myśli a propos nowych odcinków o Chromebooku, Chrome OS-ie. Chcę zrobić odcinek, gdzie pokażę jakby całą niezależność między Androidem, telefonem a Chrome OS-em, ale na to potrzebuję jeszcze trochę, sprawdzam sobie, bo chcę wszystko zrobić elegancko, w pełni pokazać funkcjonalność. To jest jeden z takich odcinków. Ogólnie też pokazywać Wam różne nowe rozwiązania, testować, pokazywać coraz więcej, że można zrobić na Chromebookach. Ja mam tą 315 Acera.
Myślę, że teraz obecnie najlepszym wyborem to są te Chromebooki Plus, Acer Plus. Myślę, że to są to i pod to będą najbardziej wszystkie te optymalizowane, robione rozwiązania. Czy Photoshop, czy jest taki pewien program do montowania, który jest uważany za naprawdę bardzo dobry program przez wielu, z dużą możliwością na którym można montować na Chromebooku. Czy Full HD, czy jak mam jakiegoś mocniejszego Chromebooka, bo też są takie Chromebooki po 5000, gdzie jak o tym zrobiłem odcinek, porównałem, że pokazałem, też jest taki Chromebook, to niektórzy mówią, przecież tyle kasy za takie <clears throat> G, tak to powiem. Tylko z tym, że to jest mniej więcej tak, jak mamy laptopa za 2 coś tysiące i za 10 tysięcy normalny laptop. To już jest premium, to już jest inaczej wykonany laptop, już w obudowie chyba to było aluminiowej, podświetlenie, mamy klawiaturę RGB, mamy przyzwoitą, naprawdę super matrycę, bo tam już naprawdę porządna matryca jest też, sRGB i w ogóle. Jak ktoś już poważnie myśli o tym, naprawdę to już jest porządny sprzęt, który też lata posłuży, ale już lepiej wykonany, który gdzieś tam, jak już korzystamy, chodzimy, tak, to już lepiej wygląda. I myślę, że to będzie się rozwijało cały czas. Okej, te plusy i ten wyższy, co mówię, nie ma klawiatury numerycznej, ten mój ma numeryczną klawiaturę. I powiem szczerze, dla mnie na przykład to jest taka osobista tragedia, nazwijmy, bo ja lubię z numpada korzystać, a nie u góry tą cyferki brać. Ale to jeszcze mógłbym sobie ściągnąć jakiś z AliExpress taniutki za 2-3 dychy numpad i też korzystać, podpiąć go pod Chrome OS-a, Chromebooka i korzystać, jakbym potrzebował. Dla mnie żaden problem. A niektórzy powiedzą, że dodatkowy wydatek. Wiecie, jak korzystamy raz, dwa, trzy razy w tygodniu potrzebujemy z tego korzystać. Bo jak mówię, korzystam przy montowaniu filmów gdzieś tam z tego, żeby wbijać tam różne takie parametry, inne rzeczy tam w Premierze.
I w ogóle naprawdę się przyzwyczaiłem do tego. To korzystam już od 20 paru lat, a grą, która mnie do tego jakby przyzwyczaiła do korzystania z to był Simsy, gdzie się wbijało jeszcze, jak pamiętam, 16 lat z siostrą wbijaliśmy kody na kasę, na pieniądze i tam było trzeba te cyferki wbijać, ile chcemy tej kasy i tego wszystkiego. To były czasy. I pamiętajmy o jednym. Produkty Apple'a 10-15 lat temu też były hejtowane. Też, że dla snobów, etc., etc. Było dużo teraz. Oczywiście teraz są osoby, gdzie ziutki, które uważają, że za te pieniądze mogą, za połowę tych pieniędzy, co damy za Mac, możemy mieć dużo mocniejszy komputer, etc., etc. Ale czy na pewno wydajny bardziej? Są odpowiednio stworzony system, MacBooki mają jakąś tam wachlarz konfiguracji, kilka konfiguracji, jakby modeli, dobrze zoptymalizowany system, dlatego nawet chociażby Adobe jest łatwiej zrobić stabilniejsze programy niż nie wiadomo, bo na Windowsa każdy może mieć inny komputer, nawet mocny komputer, inne ramy, inne coś, konfiguracje. I czasami może coś tam się wydarzyć. Więc jest teoretycznie bardziej prawdopodobieństwo, że będą jakieś błędy, jakieś usterki. Oczywiście są eliminowane jak najszybciej przez Adobe, ale też o to nie można mieć pretensji. Dobrze, tutaj zakończyliśmy temat Chromebooki będą. Zrobiłem kiedyś vloga, gdzie pokazałem, że taką starą obudowę, taki mały komputerek, to wszystko będzie w nowym roku. Z Wii też będą odcinki, jeden, może dwa. Będę to robił. Tutaj w ogóle co ja jestem, to ja jestem w piwnicy, gdzie nagrywam na Zedzol Live. Odcinki, tu mam taką specjalną zasłonę zrobioną, żeby to ładnie wyglądało. I streamuję. I montuję filmy. To tak już po części. Bo chcę tutaj raz w tygodniu robić odcinek i na Zedzol Live raz w tygodniu, może nawet dwa razy w tygodniu odcinki tam wrzucać, bo to są takie moje bardziej pogadankowe różne sytuacje, rzeczy, żeby tak troszeczkę się bardziej wypowiadać. To jest tamten kanał jest taki bardziej mój kanał, gdzie tam się wypowiadam, realizuję różne projekty.
By po części tego nie zaśmiecać. Nie zaśmiecać w tym sensie, że po prostu, że była technologia, jakieś takie sprawy, a tam po prostu jakieś vlogaski, czy moja seria nowa Odklejony, którą robię co tydzień. Teraz między świętami nie było odklejonego, nie było właśnie odcinka tu na Zedzolu. Dlatego, że miałem troszeczkę roboty, trochę sytuacji wyszło takich. Ten czas chciałem sobie zostawić na odpoczynek między świętami. Po części była szansa na odcinek, bo jak siedziałem, nagrywałem na odcinek na przedświęta, na środę, miałem przygotowany drugi temat. Tylko go nie nagrałem z prostej przyczyny. Po prostu nasunęły mi się nowe wątki, nowe rzeczy do sprawdzenia. Gdzieś tam czytując jakieś inne komentarze pod innymi materiałami na YouTubie, które oglądałem, czy innymi jakimiś tam artykułami. Więc na spokojnie przyjdzie na to czas. Raz w roku, jak nie będzie odcinka, nic się nie stanie, bo to był chyba w tym roku raz. Mhm. Tak. I właśnie troszeczkę tak jakby ten ruch ciut zwiększył się na tym kanale. Jakieś tam subskrypcje wpadają. Najlepsze filmy, które się tutaj jakby na moim kanale wyświetlają, robią wyświetlenia z aktualniejszych, to właśnie o Chrome OS-ie, o Ryzen Master, tak, taki ze starszych, który cały czas robi gdzieś tam Retro Arch, pierwszy odcinek o Retro Archu robi świetne wyniki. Szkoda, że na telefonie o Retro Archu nie robi takich wyświetleń, ale to już są takie sprawy. I o dziwo jeszcze odcinkiem, który robi dobre wyświetlenia, o dziwo, jest o nawilżaczu powietrza, który robi też cyferki. I jeszcze chcę raz w tygodniu robić shorty na kanale tutaj Zedzol. To widzieliście pierwszy short, jaki był zamieszczony, w jakim konwencji. Tylko tam była sytuacja taka, że on był zrobiony troszeczkę inaczej, pierwsza wersja. Z innym gifem wrzucony, który myślę, że był bardziej wymowny, bardziej to podkreślał jeszcze niż ten, co jest obecnie. Ale tu był problem taki, że do tego się przypyrkolił TikTok. Więc później przeredagowałem, przemontowałem to i zmieniłem.
Bo tam był taki... Bo to wzięli troszeczkę za już taki podtekst seksualny. Powiem szczerze, to jest akurat jako mem. I dobra, okej. W porządku. Zmieniłem, zrobiłem. I szkoda, bo pierwsza wersja na TikToku naprawdę robiła furorę. Chyba najlepsze w ciągu godziny. Naprawdę ono zrobiło chyba 800 wyświetleń czy ileś. Więc miał potencjał na spore wyświetlenia. Podejrzewam, że ktoś po prostu jakiś grzeczny, porządnicki mógł zgłosić to. No cóż. Po prostu nie to, że usunęli, nie to, że zablokowali, tylko usunęli jakby możliwość na liście dla ciebie, takiej liście. A to jest podstawa na TikToku. Bo to jest lista, gdzie według preferencji ludziom proponuję dla nich, co ich może zaciekawić na podstawie innych wyświetleń. Jak ci zablokuje tam shot, klipa, TikTok, to praktycznie możesz zapomnieć o dobrych wyświetleniach. To tak na marginesie. I tak jak mówiłem, przygotowuję te dwa odcinki z tą obudową, tylko z tym, że z obudową jest taki problem, że on by się ukazał już w tamtym roku. Tylko wziąłem płytę główną po 2 tygodniach od przerwy, gdzie ona sobie na półeczce leżała i tam jest jakiś problem, nie mogę go, nie chcę się uruchamiać na klawiaturę, reagować, to muszę teraz przesiąść na spokojnie, zobaczyć. Może trzeba jeszcze raz po prostu BIOS załadować. Pokombinuję, zobaczę. Mam jeszcze też taką nietypową kartę ściągniętą, tylko tam jest taka sprawa, że tam jest DVI B do podłączenia. Jedna z pierwszych generacji DVI. I muszę odpowiednią przejściówkę załatwić, wykombinować, żeby ten odcinek zrealizować, a też będzie fajny. Więc, bo jest coś nietypowego. Z małym tym komputerkiem, terminalkiem Musiałem trochę zweryfikować plany, bo pierwotnie to ściągając myślałem, że też będzie fajny odcinek, bo będzie fajny odcinek, ale w tym sensie, że po prostu szybciutko to ogarnę, będę mógł w pewien koncept zrealizować, na nim się okazuje, że nie z pewnych powodów, ale ten sprzęt się okazał i tak jeszcze ciekawszy bardziej niż myślałem, że może być tego odcinek, ale więcej jakby przygotowywania się, uczenia, ogarniania tego. Dlatego, żeby to ogarnąć ten odcinek, to potrzebny jest jakby, tylko tyle wam powiem, że drugi komputer przygotowany i one muszą z sobą jakby współpracować. Więc no cóż, zobaczymy, pożyjemy, jak to będzie. To mamy to, to, to. I ogólnie też liczę na wasze komentarze. O czym byście mogli zrobić odcinki, bo ktoś dał mi fajny pomysł na odcinek też, ale to zobaczymy, jak z tym to wyjdzie. I się powiem szczerze, nie poddaję. Może moja naiwność, głupota, ktoś to nazwie, po co to ciągnąć 6 lat z takim wynikiem, ale ja chcę. Będę to robił. I powiem szczerze, że mam nietypowe pomysły, mam rzeczy, jak z którymi rozmawiałem, które mogą wypalić, ale jest jeden problem. Nie jestem w stanie na razie tego budżetowo ogarnąć. No cóż, życie. Żyćko, żyćko, żyćko. Dobra, na razie, cześć, pa. Więc szczerze zobaczymy, co los przyniesie. O niektórych rzeczach nie opowiadałem, bo nie wiem, czy w ogóle to się uda realizować. Na razie, cześć, pa i szczęśliwego nowego roku. Raz, raz, raz. Cześć, dzisiaj kolejny odklejony. Pierdolona ekologia.